Jestem w fundacji Vox Animals w wolierze dla kotów. Większość kotów się pochowała. O, to jest Rozalka Ola Boga. Rozalka Ola Boga. To jest Kiara. Kiara. Tu jest Pyzia. A gdzie reszta się pochowała? Tu jest tyle zakamarków. One mają gdzie się chować. Marcelek? Tak? Marcelek jesteś? Czy nie Marcelek? Tu jest tyle tych kotów, że trudno je wszystkie spamiętać. Woliera jest duża. Koty mają gdzie się chować. O, tu też ktoś jest. Pod daszkiem się chowa. A kto ty jesteś? A pokaż buzię. A to chyba czapka jest, tylko niestety nie widać jej. Ma na imię Czapka, bo wygląda, jakby miała czapkę na głowie. O, a tam kto tam jest? A kto tam jest? Kto tam jest? A Rozalka przebiegła? Rozalka, ty tak szybko biegasz, że nie zdążyłam ciebie uchwycić nawet. I tutaj też gdzieś powinny być koty. Tu lubią siedzieć, ale akurat teraz tam nikogo nie ma. Nikogo nie widać. A tutaj jest schowana, siedzi. Siedzi tu ktoś schowany? A Rozalka, zasłaniasz. No Ika tu siedzi schowana. Ika. Tu jest zewnętrzna część woliery.
A w środku chyba niewiele zobaczymy. O, nawet lustro jest. Koty nawet lustro mają. O, trochę widać. Bo tutaj jest dosyć ciemno. A tu jest Marcelek. Tu jest Marcelek. A to jest nie Marcelek. Ojej, tu się gdzieś światło zapalało, ale ja nie pamiętam gdzie. O, tu też jest kot, tylko nie widać. Znalazłam włącznik światła, zaraz będzie widać lepiej. O, tak jest. Tu jest wewnętrzna część woliery dla kotów Fundacji Vox Animals. A kto tam siedzi najwyżej? Kto tam siedzi? A kto tam siedzi? Kiciu. Nie widzę buzi. Koci raj. Kiara. Kiara, pokaż się. Kiara. O, kto to wyszedł? Antoś. Antoś, gdzie byłeś? Antoś. I pyzia.